Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku mamy roleplay świata, a jest ze mną
Ja, siema, Dawid.
czyli, czyli Dawid. Dobra. Um, no tak jakby spytacie się, dlaczego ja mam Belgię. E, nie wiem, bo tak jest to jakoś rozmieszane. A tutaj, no, były rozbiory Polski. Trochę.
Ale Paweł, to jest dwudziestego maj, dwudziestego pierwszego maj tysiąc dziewięćset czternastego roku.
No to był inny. Tutaj jest tak. Imperium Rosyjskie, Imperium Niemieckie i e, Austro-Węgry. No więc, więc jesteśmy w Afryce. To co, rozwijamy siebie sobie. E, zacznę od banku.
Fabryki górą. Uu.
No i teraz zacznę od fabryki.
Jezus, ja tylko z trzema krajami graniczę, no.
Mm, ale patrz.
Nie mogę żadnego kraju zaatakować.
No to, <laughs> to masz, yy, masz ten, yy, Brytanię, Imperium i masz Portugalię. Więc...
Imperium Niemieckie, Wielka Brytania i Portugalia.
Ej, Antark... Nie, to jest Ar Antarktyda czy Arktyka? Antarktyda.
Ej, ty masz Antarktydę!
No patrz, bo to są wolne tereny.
Daj, tu, to są wolne tereny.
No tak. Ja sobie zajmuję ten kawałek, ja sobie zajmuję ten i ten.
Ja ten chcę, ja ten chcę z tobą.
No dobra, to ja ten będę miał.
O, let's go. Ale jakie drogi ma. Ej, dobrze, że ja mam tu fabrykę. Ej, to jednak będziemy duzi.
Dobra, ja tutaj zajmuję. Belgia, Belgia potężna.
To teraz ja biorę. Potężna Belgia.
Potężna Belgia. Powinna być w Europie, ale nie jest jakim cudem, nie wiem. Dobra.
Ty masz tereny Demokratycznej Republiki Konga.
Panie, ty nie mów, co ja mam, <laughs> bo ja nie wiem. Dobra, idziemy. Trochę wzięliśmy sobie terenów. To teraz, to teraz trzeba sobie rozwinąć się.
No, trochę terenów zabraliśmy. Jeszcze tutaj te tereny. Nie, Argentyna mi zabierze.
Ej.
Oczywiście.
O, tutaj marynarkę wojenną bym mógł postawić. Dobra, tutaj.
O dobra, mam sojusz z Argentyną.
O! Ej, w końcu nie ma te... A nie, dobra.
Z Imperium Niemieckim mam sojusz.
Myślałem.
Ej, ja w sumie z nim zerwę i spróbuję wyżebrać o tereny. To jest w sumie.
Yy. Nie, czy się zgodzi. Chociaż.
Dobra, na pewno trzeba z Francją.
No warto zaryzykować, mam trzy próby.
Dobra.
Portugalia, Wielka Brytania i Niemcy, Imperium Niemieckie.
I jeszcze sobie um, sojusz z... Dobra. Do jakiejś frakcji trzeba dołączyć. Nie ma na to, kurde. Ja nie tworzę.
Nie, jest jakaś A X I S. Ale ja do niej jeszcze nie dołączę.
Dobra. Sobie teraz w bank. Albo nie, marynarka, marynarka.
Ty nie gadaj, że nie mam nic. Albo są.
Dobra, ja wyślę ultimatum, bo ja bym chciał mieć ten kawałek jednak ziemi. Za nie wiem, za nic. A ja graniczę z Niemcami. Ja myślę, że nie graniczę. No. Ja mam jeszcze Imperium Rosyjskie obok siebie. Przecież ja mam potężne kraje. Nie, to jest ocean czy... A, zatoka. To zatokę. Dobra. Ale to tu postawię bank. Niech będzie. Tu będzie bank. Teraz sobie ulepszmy jedną fabrykę. Dobra. No co? Teraz trzeba, nie wiem, ja bym chciał gdzieś podbić tutaj tereny. Ja bym chciał moje ojczyste, ale raczej Niemcy na to mi nie pos...
Jest, uda mi się wyżebrać dwie prowincje. Let's go.
<laughs> Ej, gdzie ja mam tereny? Tu mam. Tak, chyba tu? Czekaj, tu się zaczyna Polska. Ej, to bia... <gasps> Holandia mi zabrała Olić. I trochę...
No, Holandia.
I trochę chyba Francji.
A ja mam swoje tereny i tak, więc no.
Dobra. Wyślij ultimatum. Nie, wyślę tutaj.
Hmm.
Chyba to są moje tereny. No, coś takiego.
Hmm.
No dobra, wyślę. <laughs> Wysłałem. Proszę, proszę. Ja bym musiał mu dać jakby jakieś... Ty...
A ja bym sobie podbił jakieś wysepki.
Ej, ej. Mam. Mam.
No.
Tak, mam.
To, to jak ty masz, no to ja też muszę coś zrobić.
Znaczy ja...
Okazja, okazja.
Jakby ja sobie...
Dwa złote.
Ja sobie po prostu, wiesz, ym, o kraj.
Chodź, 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 chodź i ty mi dasz te wysepki.
Dobra, patrz, jest.
Dobra, to co by tu po...
Ej, od kiedy Luksemburg jest y, Francji? Y, trzeba to zmienić.
No Paweł!
Dobra. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem. Dawno mnie tu nie było, ale jestem. Dobra, pyk. Dobra, mamy tu ten i teraz trzeba rozwijać tutaj. Właśnie, bank mogę tam postawić, ale nie będę stawiał chyba. Mogę też marynarkę wojenną. To postawię. Dobra, tą stronę niech będzie.
Polska tu jest. Nie.
No jest, ale nie ma terenów.
Hmm.
O. Co? Na serio? Aha. Ej! Rozumiesz to, że y, Dania odżywa? Tutaj kraje odżywiają się. Patrz, no Francja prawie ma. Hiszpania też, ale Hola- ale Portugalii nie ma. Ajdź. A jest Portugalia? Nie, nie ma Portugalii, a ja mogłem mieć jej tereny. Nie wiedziałem o tym. Ajdź.
No cóż.
Dobra. Ale tu jakieś...
Dobra. Trzeba liczyć.
Dobra. Co liczysz? No. Ajdź. Czy Imperium Rosyjskie pozwoli mi na te tereny? Ym.
Dobra, trudno, ja idę rozwijać swój kawałek ziemi.
Za nie wiem, za... Co ja mogę Imperium Rosyjskie za... Za ten kawałek.
O!
I zdążę. Dobra. Wysłałem ultimatum Rosji. Proszę. Chyba Rosja nie zobaczyła. Aj, chyba się nie zgodzi. Chcę mieć większy dostęp, ale nie mam. O, Portugalia. Rosja! O nie! Mam z tą.
Co się dzieje?
Mam z U S A wojnę.
O, tak.
Ale jak? Po co? Czy nie mam terenów?
Nie wiem.
Mi się nie skończy.
Ale Rosja mi oddała część terenów za część terenów.
Ej, ale czekaj. Portugalia chyba już jest.
No jest, ale nie było jej.
Tak, Portugalia już jest.
Jest, ale już jej nie, nie ma.
Ja ci zazdroszczę tych terenów, bo masz większe.
Znaczy ja mam jeszcze w Europie i fajnie jest mieć w Europie. Dobra, moje tereny tutaj.
No, ja nie mam już. Dobra, Dania, ty mi dasz jakieś tereny.
Przecież ty jeszcze masz na Antarktydzie.
No wiem, ale mało już.
Dobra, tu trzeba fabrykę ulepszyć. Dobra, nie wiem, czy... Yy, widzowie, ym, powiedzcie, czy się podoba wam odcinek, czy fajna gra, czy nie. Jak ta, jak tak, to napiszcie w komentarzach, jak nie, to nie piszcie.
A ja tylko Australię.
<laughs> Ale zostawcie łapkę w górę też. Ty, ty.
Łapka w górę u Pawła jest mile widziana.
Mile widziana.
Podobno jak zostawi łapkę w górę i subskrypcję, to się jutro znajdzie sto złotych na ulicy. Więc możecie sprawdzić, czy to jest fake, czy nie.
Nie wiem, podobno tak jest, ja sam nie wiem. Ale powinno być. I zawsze oglądajcie odcinek do samego końca. Dobra.
Nigdy do połowy.
Nigdy. E, dobra.
O, Republika Chińska mnie zaatakowała i ale się cieszę. Juhu!
Czy dostałeś jakieś nowe tereny? Chyba nie. Dobra. Co my tu mamy? E, o, tu można ulepszyć tą armię.
Jaki człowiek.
Dobra, co się dzieje w Europie? Bo ja muszę to zobaczyć. Dobra. Tu normalnie jest, Francja jest, Fran. O, ej, zobacz to. Chodź na, chodź do tego.
Nie mogę, bo z Chinami robię bitwę na oczy.
Ale nie, Niemcy zrobiły tak, fabrykę w Wrocławiu, fabrykę w Poznaniu i w Bydgoszczu.
Bydgoszcz.
Bydgoszcz. E.
Ratusz w Berlinie oczywiście.
I dobra? Dobra. Robię to. Podbijam. Podbijam Niemcy.
Co ty robisz? Nie, no teraz Australia. Nie, nie wytrzymam.
Dobra. Zadeklaruj pokój, ja chcę pokój z tobą. Niemcy, pokój. Pokój. Nie chcę z tobą wojny. Jednak jesteś potężny.
Czym Australia ze mną wywołała wojnę i, i mnie w ogóle nie atakuje? What the hell?
Dobra, traktat pokoju wysłałam.
Proszę.
No bo tam, no tu mi zajęła. Ale ham. Nie ma.
Proszę, trakt pokoju. Trakt pokoju.
Nie ma terenu.
Nie. Pokój, pokój, pokój. Proszę, pokój.
Nie ma. Nie ma terenu. Zła Australia.
Chciałem mu zabrać.
Dobra.
Dobra, zabiorę mu małą prowincję.
Gdzie?
Chyba się nie skap. Dobra. Tak, pokój ja chcę, ja chcę pokój.
Gdzie masz pokój?
E, chcę z tym, z, Niemiec, z Niemcami. Nie, nie atakuj mnie, proszę. Zaakceptuj.
Jezus Maria. Był spoko postawiony.
Nie. O nie.
Co?
Troszeczkę. Troszeczkę.
Niemcy cię podbijają?
No, mam trochę terenów, ale mi podbili jedną bazę wojskową.
No tak średnio bym powiedział.
A idź. Wiesz, wiesz dlaczego zaatakowałem?
Czemu?
Yy, bo ten, bo yy, Wielka Brytania atakowała, no to chciałem się przyłączyć.
<laughs>
Myślałem, że myślałem, że jakby nic się nie stanie, ale stało się. A idź, dobra, czyli trzeba usunąć um, usunąć to.
Kurka, Wielkiej Brytanii ultimatum nie mogę wysłać, szkoda. Ja marynarki wojennej w ogóle nie dałem. Kiedy? Dobra, tu będzie pierwsza. Tu będzie druga.
Dobra, fabryka, fabryka, fabryki, fabryki.
Trzecia będzie tu.
Dobra. O nie! Mam z Holandią. Holandia, Holandia. Czy nie? To jest Lux... Holandia. Ojcz. Nie. Zadeklaruję pokój? Co? No przecież wy sobie jaja robicie. Oż ty.
Nie ma Wielkiej Brytanii.
Nie ma? Nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma? Czy to powiedziałeś, że nie ma w Wielkiej Brytanii? Powiedziałeś, że nie ma.
Dobra, graniczę z tobą, ale ten teren mi zostaw, ten teren mi zostaw.
Ja nie wiem co.
Oni...
Nareszcie mój kran, kraj może się powiększyć.
A ja bym chciała mieć z tobą jakby... Ej!
Ale będę...
Sąsiaduję z tobą.
No patrz, tutaj sąsiadujemy.
No tak, tylko że ty nie masz...
Tylko te Imperium Rosyjskie trochę blokuje.
Tylko że... Um... Ej, ale przed morze mogłem do ciebie. Ja nie wiem, czy chcę te tereny.
No tylko byś musiał postawić marynarkę wojenną i będzie git.
Mam. Ja nie chcę, nie wiem, czy chcę te tereny w Europie.
Ja nie chcę, ja podbijam Afrykę. Bo jestem afrykańskim krajem.
Dobra, też nie chcę.
A ty to tam możesz się jakoś bawić.
Usuwam to. Dobra. Wyślę... Wyślę komuś ultimatum.
Tu drugie tereny, matko boska.
Wyślę Włochom ultimatum.
O. Co tu jest?
Ja jakby chcę oddać tereny i, i chcę, żeby tu za te tereny. Proszę, zgodzi się?
Nie.
Uwaga. No nie, z, kolej, z kolejnym mam.
Ty ja... Tam...
Z kolejnym mam wojnę. Jest! Mam, mam, mam tereny, mam tereny.
Jest zaraz z, z Francją będę tej graniczyć normalnie, nie wiem.
A, ja jestem krajem? Mhm.
Polska jest w Afryce normalnie, rozumiesz to?
Gdzie? A tu.
Dobra.
A nie, gdzie? Nie masz Polski.
Graniczę z Bułgarią oficjalnie.
Ej. Patrz, co ja tu mam. Ja mam, patrz, mamy oficjalny dostęp. Mamy sojusz? Musimy...
Graniczę z Polską, let's go.
Ja ci wysyłam sojusz.
O.
Gdzie masz Polskę?
Dobra, Paweł, podbij sobie już te tereny, bo ja i tak mam już dużo.
Dobra. No i mam tereny. Ty, ty, ty. Ej, no jest Polska tu. O, jeszcze tu są małe prowincje. To je wezmę.
Darmowe to trzeba brać.
To teraz tak, czyli Belgia jest potęgą w Afryce.
Ja tak samo. Tylko że ty nie jesteś afrykańskim krajem, a ja jestem.
A, a jestem europejski. A jeszcze tu są tereny. Jeszcze tu są tereny.
Ale w roku tysiąc dziewięćset piętnastym może miałeś tereny w Afryce.
No chyba miałem, nie wiem. Skoro jest, to może.
No.
Dobra.
A bo tego mi się przyjmuje, no tak, dobra.
Dobra. Nie, to... Ej. Ale ja mam zrobione co. Wziąłem większość Afryki.
O kurwa, no. No tak.
Dobra, czy... trzeba sobie postawić ratusz.
Tutaj. Tylko te Niemcy mi przeszkadzają, przeszkadzają. Nie, ja muszę normalnie wyżebrać dwie albo jedną prowincję, żeby no. No nie wytrzymię tu.
Możesz o... Zostawcie łapkę w górę, widzowie, żeby Dawid się zdenerwował. Chyba zostawili, Dawid, zdenerwuj się. Jest zdenerwowany. No to chyba nie zostawili. Nie, może tak.
No ja pierdziu, nie, no nie wytrzymię.
Czyli chyba już zostawili.
Nie wytrzymię.
Zostawili łapkę w górę, jupi. Świętujemy.
Muszę budować.
Czyli, ej, patrz, jaką ja mam dużo terenów. Zobacz, ja mam tu, tutaj mam tereny, tu, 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 tu mam jeszcze.
Dobra, dobry. Aha. A, okej. Dobra, zrobiłem deala z Niemcami.
O, i mamy ta...
Wystawiłem.
Ej, patrz, mamy dostęp. Super, super. Ej, dobra. Jak nie ma? A, dobra. Zaraz będę miał chyba połowę Madagaskaru.
Ej, no faktycznie. Nie.
Nie, no ale możliwe, że zaraz...
Nie mam Madagaskaru. E, czemu on cię podbija?
Zaraz... Oż ty, bo ja mam z nim wojnę.
Paweł. Madagaskar mu podbijaj, dawaj.
Ale ja nie mogę, bo jeszcze tylko nie jest jego. Dlatego nie chcę z nim sojuszu na razie.
Dawaj, podbij mu Madagaskar.
Ale nie mogę. Bo czekam.
A czemu on cię podbija?
Dlatego, że czekam, aż y, mu będzie, nie będzie biała flaga. On ma białą flagę. Jeszcze nie mogę go zaatakować. A.
Ty twierdz nie dałem.
No.
Dobra, gdzie by da się twierdzę pierwszą? Z Imperium Rosyjskim, bo ono jest takie sus, na pewno.
No ja, ja... O. O, mam pakt nieagresji.
Kolejne z Bułgarią.
Dobra, z Babalią jest już. E, jeszcze muszę mieć Polskę pod panowaniem, a to muszę poczekać.
Czy... To ale co ty robisz?
Twierdzę, twierdzę daję.
Aha.
Dobrze, twierdza jest.
Dobra, zaraz Madagaskar.
Jeszcze, może jeszcze z Francją.
Za dziesięć sekund Madagaskar będzie mój.
No tak? dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Już.
O, Madagaskar.
Już na...
Połowa.
Na połowa.
Jeszcze z Francją.
Ale z Francją mam sojusz.
Ej, próbuję wyżebrać od Francji Madagaskar.
Ale ja mam z Francją sojusz ogólnie, więc...
Jezus, jakieś... Jezus, kolejna wojna. Juhu!
Co masz? Ja mam tutaj wielki kraj, a nie ma żadnej wojny.
Podróbą Turcji jakąś coś.
Ja mam wielki kraj.
Czekaj, on mnie atakuje czy nie? Bo ja sam nie wiem.
Muszę mieć panowanie tu nad Francją.
What the hell? A co ten gnojek jest? Chodź, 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 chodź. Bądźmy sojusznikami. O, bo ten... Jaki ham. Dobra.
Zaraz moje tereny.
Ja się nie zrobić takiemu hamu.
Wiesz, za niecałą minutę, za pięćdziesiąt sekund będą moje tereny Madagaskaru?
A, fajnie. Dobra, robię wojnę z jakimś małym państwem, mam to gdzieś. Mm.
Zrób z Imperium Niemieckim. Więc tak, nie wiem, jak się wam podoba, widzowie. Dobra. Chyba, chyba jest pora, żeby to zrobić. Za niedługo. Ile mogę jeszcze fabryk zrobić? Dobra, trzeba wszystko zrobić. Bank. Tu nie mo- mogę? Mogę. Dobra, bank, ulepsz.
Mogę? Nie mogę. Nie mogę. Mogę.
Dobra. Marynarka wojenna tutaj będzie. Jest. Patrz, mam Madagaskar już.
Dobra. O, Imperium Rosyjskie tu jest. Ciekawe, co się stanie. O, tu jest Turcja.
Dobra. Pierwsza baza wojskowa oczywiście musi być obok stolicy, bo jakby inaczej.
No dobra, jaki kraj bym...
E, Kolejna będzie...
Dobra, zaatakujemy zaraz Polskę. No dobra, widzowie, mieliśmy chwilę przerwy, cięcia. Bo ktoś y, mnie podbija Portugalia. Co zaraz, co zaraz dostanie za swoje. Ale oczywiście podbiję Niemca. Za niedługo. Tylko potrzebuję jeszcze do tego wszystko zbudować. Dobra.
Dobra, co ja mogę jeszcze postawić? Fabrykę mam, banki mam, bazy mam, ratusz mam, twierdzę mam i marynarkę wojenną mam.
Ja, ja mam wszystko. Dobra.
Wszystko mam.
Dobra, mogę... Ym,
Dobra, no to teraz trzeba jakiś kraj podbić.
ja też bym chciał jakiś...
Hmm. Ej, dawaj, podbijamy jakiś kraj razem.
Ej, po, Polska tutaj się w ogóle coś tutaj e, rozwija.
No wiem, Polska się osiedliła.
Ale zobacz, zobacz u mnie. Obok mnie.
O kurka!
Po, e, Portugalia podbija.
Aj.
Dobra, ja, ja bym chciał...
Czekaj. Kim Polska ma sojusz? Ej, Polska ma z nikim sojusz. Dawaj, podbijamy Polskę.
Może? Możemy? No, nie no, nie róbmy ojczystego kraju.
Hmm.
Może ta Niemca trzeba.
Może...
Niemca trzeba.
Nie, Niemcy nie, Niemcy nie, nie, Niemcy są zbyt potężne.
No są, ale dobra. Kurde, szkoda.
A w ogóle Niemcy ma ze Stanami Zjednoczonymi sojusz, więc no.
Ma?
To.
Serio?
No.
Aj no ma. I jeszcze z Ruskiem.
Musimy takich słabiaczków, że no.
Um, Fran...
Ehm, na przykład
Nie. E, Coś na tutaj bym. Może. Cho ej. Co my tu mamy? Cze nie, Czechy są też w sojuszu. Hmm. Jaki kraj by tu podbić?
Zwi- Związek Radziecki się odrodził.
Republika...
Dawaj Związek Radziecki od razu. Tylko muszę...
Gdzie on jest?
On ma z Czechami sojusz, ale Czechy chyba nie istnieją.
Nie, są, są. Istnieje, mają Wielką Brytanię, czy Czechy. A to jest Czechosłowacja.
Hmm.
Ej, Polska podbija Czechy.
No nie, Czechy ma z dużą częścią sojusz, więc też nie możemy niestety. Musimy do przodu patrzeć.
A związek? A zwi- gdzie jest związek?
Eee, w Wietnamie, Wietnam, Wietnam.
Gdzie jest Wietnam? A tu.
Tu.
Hmm. Kusi mnie. Ale tak w sumie tutaj jest obok Rosja, więc nie wiem.
<laughs> Nie no, Imperium Rosyjskie chyba zniszczali.
Wie- Wiesz co, ja, ja bym zaatakował Republika Chińska.
On, one, one
Republika Chińska.
Czekaj, one tutaj ma tereny.
Tu.
Jeszcze. Tak, tak, tak.
Tak.
Let's go.